Yo, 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 kolejny dzień. Morning, Rika. My beautiful.
Hi guys, good morning. We have good sleep.
What's very good. Tak, teraz dopiero wstaliśmy. What's plan for today?
We going to farm?
Rika musi na farmę jechać, zrobić coś tam do swojej pracy.
Kabilog. Hello. Dagkuan kayo sila ba?
To jest życie, co?
Promise.
To jest życie.
Grabe. I think gusto na ko ning babuya kasi sa mga katong ano.
Dawaj mi to. O, chłopaki, nie tak szybko. Spokojnie.
Kailangan ko rin
Proszę. Cicho, chłopie, co się drzesz? Kolejny jakiś mały kak. Dobra, patrzcie, takie są małe pimpusie, nie?
Ano ilang
I ja sobie nakarmię małego pimpusia.
mga manok.
Nie wiem, czy to jest jakiś... Pimpuś! Pimpuś! Pimpuś, spokojnie, to nie... Dlatego to jest zamknięte, bo taki pimpek jak to przychodzi i zżera wszystko dla małych pimpków. Już? Pojadł? Dawaj jeszcze jedno i spadam. Zamykam to. Już, dziób pełny. That's it, that's it. Hej, do małych pimpusów teraz. Pimpki!
Na ilang mga baby diri.
Pimpki! Pimpusie! Pimpusie!
Ah, so magpalit kay salay ni kasi
Pimpuś!
sa ilang ano.
Pimpuś, pimpuś!
Nice oil.
Pimpusie! Pimpki! Pimpki! No żreć to.
So, ano ilang manok.
Ta podeptał żarcie i co, i nie będą jeść swoich stóp. Pimpuś, pimpuś, pimpuś. O, jeszcze się zesrał tego wszystkiego na to, nie? Co za małe pimpusie. Uśmiech, pimpki. Ja wiem, że ty się nie boisz, ty się nie pierdzielisz. Ej, ej, chyba cię coś, kurde, tego, nie? Skończ mnie dziubać, w łeb dostaniesz, zaraz. O, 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 o. Masz pimpek.
Skubany normalnie dziubie mnie, nie? A teraz jeszcze jak macie zbyt dużo karmy kurzej na rękach, zawsze można wytrzeć małpki.
I'm taking video.
Żartuję, <laughs> wymyłem wodą i mydłem. O, nakarm rybki jeszcze. Pewno. Wojna. <laughs> Kaczki kontra ryby. Dawaj na kaczkę. Rzucać się na nią. Ja to bym się chętnie wybrał na jakąś taką tajską farmę. Tam jest więcej rzeczy legalnych. <laughs> Is there ganja?
Ganja what?
Ganja? They grow ganja?
Yeah, maybe.
Maybe?
I don't know what is a ganja is it?
Marihuana? No?
First one.
Maybe president growing here. Yeah, president.
And I there's so many there.
What? Ganja?
Yeah.
Yeah?
Mm-hmm.
Chłopaki, dużo trawy w Angeles. And Manila?
Yeah.
Ha?
Mm-hmm.
I w Manili, ale to już wiecie. Ha? Czy nie, to się dowiecie. <laughs> Mental. <laughs> Show me how much you love them. Give him a kiss.
Mm.
Very good.
Okay. No. You poo-poo.
Very good.
The wild it's this now they are poo-poo here.
Małe świnki jakie zainteresowane jeszcze. Ojejku. Ale śliczne. O Jezu, ja bym chciał z wami tutaj mieszkać.
Oh, hello, girlie. Oh, my baby. Oh, oh, oh my God. Baby.
Z ADHD level 1000, nie? Tutaj. Rika plus zwierzęta ADHD level 1000. <laughs>
Ooh, so cute.
Nice, yeah? Nice feeling.
Yeah.
<laughs> Takie małe, owłosione, nie wiem co, jajeczka jakby. Takie tu uczucie w rękach jest, nie? Takie wydmuszki bym powiedział. Siadają na tobie, dotykają się tymi brzuszkami i drapią tymi małymi łapkami.
<laughs>
I się przepychają jedno za drugą. Mega uczucie, mega.
Mega, mega. 200? That's what you want?
Oh, the small bottle.
Da katong gamay, murag 160 ata to 175.
Dobra, koniec końców. Wyjeżdżamy z palmowej dżungli. Z sekretnej chaty, że tak powiem. Patrzcie na to. <laughs> Mam tu pół baniaka 5-litrowego. Za ile? Za niecałe 3 funty, niecałe 15 zł. <laughs> No to będzie grubo dzisiaj, coś czuję. Będzie grubo. Bo wiem, jak mnie pozamiatało 0,7, nie? No a teraz mam unlimited, bo to mnie położy dwa razy przynajmniej, nie? <laughs> Jedziemy. Happy?
Yeah.
Very happy. Mr.
So happy.
Bombo Boy will be ready soon, yeah?
Uh-huh. Bombo boy.
Very good.
Palibo, palibo, and drink more.
Yeah, drink,
Good. And sleep on the beach.
drink, sleep, eat, drink, sleep.
Yeah. Yes.
A, pokomplikowały się trochę sprawy. Będziemy musieli się zawinąć dzień wcześniej stąd. Baby też musi jechać dzień wcześniej do domu. Czyli nie pojutrze, a jutro walimy do Cebu. Jest Jawerko kochana. Bo jeszcze przesunęło w jakieś ważne spotkanie, które miałem już w czwartku na środę. Dostałem maila i that's it. Musimy wcześniej się zawijać. Yes, my baby. Yes, moja baby. Yes. Baby. Baby, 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 baby. Show me yourself with your new bag. Hopefully they let you in the airport with this bag. <laughs>
Yeah. <laughs> Hopefully too. But it can make more. This is not really push the down.
Yeah, I believe.
Yeah.
Let's see.
Thank you for the bag.
Dobra, kolejny dzień. Ruszamy się stąd, z Panglao do Cebu, z powrotem. I to by był ostatni nasz dzień w sumie. Więc zmywamy się. Idziemy się wyczekautować i idziemy jeszcze na lody. <laughs> Idziemy jeszcze zjeść lody.
You're right.
Co tu się zaś dzieje? Tiki-toki. <laughs> Dobra, idziemy na lody i idziemy na statek. Statek kosztuje 10 funtów za osobę. Yo. Bardzo dobrze. Jedziemy na lody. Lodów nie ma i nie będzie zawarte. Patrz, jak ze mnie leci, nie? Zaś jest taka pogoda, powiem, że wilgotna. Zanosi się, jakby miało pierdyknąć zaraz. A to jest ta główna ulica, gdzie się w nocy dzieje cała akcja. I lady bojuchy chodzą. Widzicie, jest 10 rano. Jest pusto. Zbyt czas. Ludzie są na wycieczkach, na plażach. No, nikt jeszcze nie korzysta tutaj z restauracji zbytnio ani nic. Mimo że już otwarte tutaj jest większość. Dobra, idziemy szukać trajcykla do miasta, żeby się wynosić łodzią na Cebu. To jest 2 godziny zaś płynięcia stąd do Cebu. Dobra, mamy bilety. Aż mi sobie ciężko wyobrazić, że kolejne parę dni będę teraz sam, nie? Yes.
Yeah. Here.
What time?
11:30. 11:40.
No, słabo sobie wyobrazić, że teraz po 2 tygodniach z nią się będziemy musieli znowu rozstać. Prawdopodobnie na zawsze. I kolejny tydzień spędzę sam, nie? Więc tak, jutro o tej porze już będę samemu, nie? Słabo, słabo. Słabo. Cebu City. Jo, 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 my już dawno jesteśmy w hotelu w Cebu. Ogólnie to dzisiaj nie mam w ogóle weny na nagrywanie. Raczej siedzimy, oglądamy filmy. I no i to tyle na dzisiaj by było. Yo.
Early the next morning.
Wczesny samolot.
I wanna sleep here.
Of course I wanna sleep with you.
Yeah.
Go, go. Odprowadziłem Rikę na lotnisko. Prowadziłem na lotnisko, sprawa wygląda tak, że pożegnaliśmy się ogólnie już na stałe. Oczywiście będziemy w kontakcie ze sobą. Ja na pewno będę ciekaw, co u niej. No i co, takie życie, nie? Został mi jeszcze tydzień na Filipinach. A później mam w nosie wszystko już. Nie mogę z dziewczyną być po prostu przez odległość. A swojego życia dla dziewczyny żadnej nie oddam. Więc nie musicie mi pisać, że mogę ją wziąć do siebie, postarać się o to i te sprawy, i te sprawy. Tak to niestety jest. Jest godzina 5:30 rano. Idę zaraz spać jeszcze. Ale muszę się wspomóc turbokolą. Plan na dzisiaj: wypocząć przed jutrzejszą podróżą na Palawan. A na Palawanie odmurzenie, wyluzowanie, kluby i postaram się jeszcze ten ostatni tydzień na Filipinach nie myśleć o tym, że poznałem tu fajną dziewczynę. Postaram się bardziej myśleć o sobie. I tyle. Jest! <laughs> Mamy stópki! <laughs> Ojejku, jejku! Ojejku, jejku! <laughs> She's scared I eat them.
Czyli tak jak widzicie, temat z Riką jeszcze nie jest skończony do końca. Jeszcze nie jest na mnie pogniewana, tym bardziej, że to dopiero dzisiaj się rozstaliśmy. Ogólnie mam pozwolenie od niej. Ona wie, że będę działał różne rzeczy. Ona to rozumie, mówi. Wie, że możliwe, że się nie spotkamy więcej. Jest jej bardzo przykro z tego powodu. Powiedziała, że jakby chciała, to by mogła wsadzić do więzienia. Bo tutaj to jest takie normalne, że jeżeli dziewczyna sobie ubzdura coś i pójdzie na komendę, no to nie pytają, nawet ciebie o nic nie pytają, tylko idziesz od razu, nie? Od razu idziesz, zamykają cię, a dopiero później ci sprawę robią. I takie sprawy, z tego co słyszałem, trwają po rok czasu, nie? Czasami. Jak nie dłużej. Nawet za niewinność. <laughs> Haha. Zrobiło się trochę ciszej. Tu wam mogę powiedzieć jeszcze, kuzyn od Riki był w więzieniu. Przez jeden miesiąc dokładnie. Czemu? On mając 22 lata spotykał się z 17-latką, która podobno to w nim się zakochała i to ona do niego przychodziła. I nie spodobało się to siostrze od tej młodej dziewczyny. I ta siostra go wydała w sumie policji, można powiedzieć. I chłopaka zamknęli. Ona sobie zażyczyła od rodziny 500 tysięcy peso. To jest około, nie wiem, powiedzmy ze 100 tysięcy złotych, myślę, około, albo dwa, no coś takiego. I <laughs> oni powiedzieli, no że jaką opcją w ogóle, nie? Ta rodzina od tego chłopaka. No i z czasem zeszła do 50 tysięcy ta siostra tej dziewczyny. I przyszła do tej rodziny chłopaka i ta rodzina chłopaka mówi: spójrz, jak my tu żyjemy. Skąd my mamy wyczasnąć 50 tysięcy złotych, 50 tysięcy peso? I koniec końców finalnie z 500 tysięcy zeszli na 20 tysięcy. Czyli to jest około taka średnia wypłata. No może w tamtych czasach to była taka miesięczna wypłata. Teraz 20 tysięcy peso to jest około 1500 zł. To jest tak dużo dla Filipińczyków. No i jak oni zapłacili te 20 tysięcy peso, to chłopaka wypuścili. No ja się pytam, ale to jak? To ona musieli zapłacić rodzinie, żeby wypuścili chłopaka? No ona mówi, że tak. No i ja się kilka razy spytałem Bo dla mnie to jest w ogóle bez sensu, nie? Czemu rodzinie chłopaka, skoro on jest w pace już? No i powiedziała, kilka razy się spytałem, czy na pewno rodzinie mieli zapłacić, a nie musieli na przykład nic zapłacić szefowi od więzienia, nie? No bo wiadomo, on tam siedzi już w pace, nie? I no i koniec końców mówi, że nie, zapłacili rodzinie, no i chłopak wyszedł po miesiącu, nie? Dziwna sprawa jak dla mnie trochę, że chłopaka <laughs> tak się normalnie do paki, a później go wypuścili na żądanie starszej siostry. Ale tak możliwe jest, tak podobno jest, no i ona mi tak mówiła, więc no ja jej tam wierzę. Rika do ściemniaczy nie należy, raczej. Raczej nie. Sami Rikę poznaliście, normalna w miarę dziewczyna. Widzicie ten serek grecki, jogurt? 361 peso, nie? Wiecie co, to jest niemożliwe, że na przykład moja baby za miesięczną wypłatę może sobie pozwolić kupić 69 takich serków, nie? Co to są za pieniądze tutaj sobie wyobraźcie. Mi normalnie jest aż przykro, nie? Że oni tyle zarabiają. Ja nie wiem, jak oni żyją, naprawdę nie wiem, jak oni żyją. A tu jeszcze ona sobie musi opłacić pokój, bo ona mieszka na pokoju sama. Co jeszcze? No i żarcie, nie? Internet sobie musi zapłacić modem. Ja nie mam pojęcia, nie? Nie mam zielonego pojęcia. Masakra. Masakra, nie? Siedziałem sobie teraz na murku. Miałem otworzyć sobie puszkę właśnie Jacka. Z braku niczego do roboty. I siedziałem sobie tam. I nagle patrzę, idzie jakaś dupeczka, nie? Miniuwa. Wszystko na miejscu tak jak trzeba, nie? Mówię, dobra, wstaję, idę w jej kierunku, nie? No i <laughs> poszedłem. Jak się zbliżyłem, patrzę, Ladyboy, nie? Pułapka. No i to jest właśnie to, co widziałem, nie? Ladyboy. Very good, very good. <laughs> Też mi tu na Facebooku pisze ziomeczek, że <laughs> na razie nas jedzie, bo pyta się mnie ogólnie o Tajlandię, powiedziałem wszystko, jak wygląda, co i jak. <laughs> Mówi, że Europa za droga, domu za pół miliona nie kupi. Mówi, że ma wyjebane, będzie podróżnikiem. To tak jak ja, nie? Też. Gdzie ja tam chatę kupić w Europie za pół miliona euro, nie? Czy funtów? Też to mam pierdolę, nie? <laughs> Zostanę podróżnikiem, tak samo wolę jeździć po krajach. Może umrę przed emeryturą, kto wie, nie? Nigdy nie wiesz, a tak przynajmniej sobie poużywam życia. Wyjebane, nie? Jebać kurwy, nie? <laughs> Jama. No, ogólnie świetnym pomysłem było spać 3 godziny tylko po masażu i po paru piwach.
Ja jestem już odprawiony i czekam na samolot na Puerto Princesa. Yes, ja mam.